Siema, z tej strony Kamil i od razu wstępu mówię, że e, ten filmik będzie nagrywany o kartach. Jako że e, karty z starej wersji już się kończą, jest teraz nowa edycja kart, no to postanowiłem wam pokazać moje najlepsze karty z e, właśnie z tamtej edycji. E, już e, e, na początek Cristiano Ronaldo. W ogóle omówimy sobie te, sobie te karty w prawdziwym życiu. E, w prawdziwym życiu, e, jak zapewne wiemy, e, Ronaldo do, e, poszedł do Manchester United, zdobył e, e, pięć złotych piłek, też strzelił najwięcej goli w historii. No, ma naprawdę tych osiągnięć bardzo dużo. Wygrał wszystko, co możliwe dla piłkarza. No i lecimy do kolejnej karty. Trent Alexander-Arnold. Yy, yy, w tej, yy, w prawdziwym życiu to to jest yy, chyba lewy yy, boczny obrońca, czy tam prawy, już nie pamiętam. Jest to zawodnik Liverpoolu. E, myślę, że właśnie Liverpool wygra tą Ligę Mistrzów. E, no jest to jeden z najlepszych e, bocznych obrońców na świecie.
Mama, mogę.
I mm, angielski, no angiel, nie ma co o nim dużo mówić. Lecimy do numeru. Kylian Mbappé. E, jeden z moich ulubionych piłkarzy. Jakbyście nie wiedzieli, to jestem fanem P S G.
Wybierzesz na spotkanie?
E, ogólnie to jest według mnie teraz najlepszy piłkarz na świecie i on według mnie powinien wygrać y, złotą piłkę.
Zobacz, jak najlepsza
Jeżeli... I też napiszcie w komentarzu, kto według was powinien wygrać złotą piłkę. No najszybszy piłkarz na świecie. Na razie ma tych osiągnięć mało, bo y, ma po, chyba dwadzieścia trzy lata, ale lecimy do kolejnej karty. I tak! Polak Rodak, Robert Lewandowski. E, za dwa tysiące dwudziesty rok we, e, powinien dostać złotą piłkę, nie oszukujmy się, bo w tamtym e, roku, e, w dwa tysiące dwudziestym roku zdecydowanie był na pierwszym miejscu. Hmm. E, niektórym, niektórym e, może e, się nie podobać, że, e, le, że Bayern odpadł z Ligi Mistrzów. Szczerze to nie jestem jakimś wielkim fanem Bayernu. Mm. No i nie wiem, co jeszcze więcej powiedzieć. Kevin De Bruyne, pomocnik, kiedyś chyba najlepszy pomocnik na świecie. Teraz jego poziom według mnie yy, upadł, ale według mnie nadal to jest znakomity piłkarz. O, szybko to jest karta. No, na przykład w dwa tysiące siedemnastym roku według mnie to był najlepszy piłkarz na świecie. Jest, yy, no kiedyś był znakomity.
No tak.
Wykorzystywał dużo rzutów wolnych, to w dwa tysiące siedemnastym roku był kozakiem. Jan Oblak. Kiedyś, e, kiedyś najlepszy, e, na, kiedyś, naj, kiedyś najlepszy bramkarz e, na świecie.
Mm. Czemu nie mogę? Nie mówię.
E, cie, i teraz jest jednym z najlepszych bramkarzy na świecie. E, cie, choć za, e, oczywiście wiadomo, że kiedyś był lepszy. E, znakomite interwencje w sumie, ale Atletico ostatnio odpadło z Ligi Mistrzów przez, przez Manchester City. Dobra. E, lecimy. Tej karty jak coś nie będziemy omawiać, bo ona to jest karta, y, to jest karta akurat y, z kilkoma piłkarzami, ale najlepsza karta. Ter- teraz przechodzimy do y, kart X X L. Mam ich cztery, cztery bardzo dobre. Leo Messi X X L. W prawdziwym życiu y, y, geniusz. Y, w prawdziwym życiu geniusz. I, y, i no, dużo chyba o nim mówić nie, nie muszę. Zdobył wszystko, co możliwe dla piłkarza. Najwięcej złotych piłek w historii. Też rekordzista pod względem goli w jednym sezonie. dziewięćdziesiąt jeden goli. Na razie nikt nie przebił w jednym sezonie. Teraz upadł, chociaż za dwa tysiące pierwszy rok teraz znowu został złotą piłkę. Teraz pewnie zostanie, chociaż może się to zmieni, może znowu zostanie dominatorem. No dużo o nim mówić nie musimy. No i Neymar, piłkarz kiedyś, kiedyś jeden z najlepszych y, na świecie.
Mama. Mama. Mama.
Teraz jednak upadł, y, z, to może być spowodowane imprezowiczem, który jest właśnie w jego stylu. Mm, imprezowicz, przez to upadł. Lecimy do kolejnego. I to w sumie koniec, bo mam jeszcze takie dwie karty X X L, ale ja już um, no mówiłem o nich, także myślę, że kończymy ten odcinek. Także to były moje najlepsze karty z tamtego, z tamtej edycji i przypominam o lajku, sub, subskrypcji z dzwoneczkiem. Pa, pa!